No, słuchajcie. Podchodzimy do tego ula, co tutaj głowa była, nie? Spróbuję tym kijem, o. Dobra, niech tak sobie jest. Tyle, co będziecie widzieć, to będziecie widzieć, to będzie dobrze. No. W każdym ulu możemy sobie zerkać trochę inaczej, pod innym kątem. Tutaj, słuchajcie, jest rodzinka, która była ta słabsza. No i myśmy dołożyli jej tą górę. No i później jak ktoś oglądał te filmiki, no to wie, że ja później jeszcze dołożyłem ramkę suszu po jednej stronie. Zobaczymy, co ta rodzina tutaj wytwarza, nie? Zobaczymy, co na tej górze, na tej ostatniej ramce coś tu donoszą. No tu pojedynczy nakropek, ale bardzo pojedynczy. Zobaczymy, czy może ta matka miała ochotę tutaj, słuchajcie, wy tego nie widzicie, wy dopiero będziecie widzieć, bo my i tak ten dół będziemy chcieli zobaczyć, nie? Słuchajcie, no. Tak, słuchajcie, ta matka przeszła do góry, na ten górny korpus. I ona tutaj zawaliła jajami całą trutówę. No dobra. Niech jest, nie? To by było pasowało, widzicie? Że na te półszmatki już tu przeszły. Dobra, i teraz zobaczymy, czy one odbudowały te puste na dole, nie? To jest nasza, teraz będzie podstawa, nie? Że budujemy, budujemy, dobrze. Tu wtedy w razie czego z dołu wyrzucimy te ramki jakieś tam z czerwiem znowu, nie? Elegancko. To sobie stawiamy na stolik mój. O, nie? I one były na tej półszmatce, myśmy wtedy ich nie przechłodzili. Zobaczymy, czy pobudowały ramkę. A to France, widzicie, nie pobudowały ramki. Nie pobudowały ramki. No ale przeszła do góry na maksa, nie? No, może im tu wyciągniemy jeszcze jedną ramkę jakąś starszą. Wrzucimy do góry, nie? A tu pobudowały plaster ładnie. To dobrze, to dobrze, dobrze. Nic się nie dzieje. Jak pobudowały, tak pobudowały. Ja wam zaraz pokażę, patrzcie. No i ten tył jest tutaj luźny, nie? One sobie coś tam zbierają w tym gównianym suszu, co im dałem. No. Ale pobudowały tą jedną ramkę tu stąd. I jest elegancko, nie? I o to chodzi. Tu ten tylna jest ten, nie? No i mamy. Patrzcie, jak pobudowały ramkę. Trutówka i co? I trutówka. No to taka pierwsza ramka, nie? Co one z reguły tak pobudują, no to jak nie miały co, no to trutówka u góry już zawaliły jajami, nie? No, to ich na razie jest. Później może ją wyciągniemy, nie? Dobra, słuchajcie, odkopiemy jakiś taki czerw. Taki pokryty, nie? Bo to też jest chyba tak, że jak czerw jest już zakryty cały, to on się sam trochę grzeje, nie? No, ale tu jest dużo jeszcze larwy, nie? Słuchajcie, i trutki narobiły. No, widać, że tym miodem z góry leją. To była ramka, którą ja dołożyłem, to wiecie.
Suszem prawdopodobnie, bo one tu wcale dużo nie miały tych ramek. Z samego początku, nie? Z samego początku, czego mogliście po prostu nie widzieć. Dobra, słuchajcie, jak wygląda ten. O, tu jest na przykład super ramka. Pszczoły od środka się wygryzają, widać. One tutaj zalewają to nektarem. No nie? I my ją po prostu przerzucimy od razu automatycznie do góry, nie? No, my sobie na razie ją położymy tutaj na tył korpusa, a za chwilę sobie ten tył poukładamy. Może zobaczymy, może trochę zmusimy, może jeszcze jedną ramkę im wyciągniemy, tak żeby po prostu je, o, rozwalić trochę, nie? Tu co mamy? Tu mamy taką ramkę, o, nie? Tu też już jest starsza pszczoła, nie? Zobaczymy dalej. Co tam są? Zajedzonka. Oj, coś tu się nam przykleiło, nie? Dobra, powolutku. No, tu też jest taka starsza ramka. Też jakaś miseczka powstaje, ho, ho. No, ale to tam miseczka bez niczego, wypolerowana jeszcze nie była. Dobra, ja bym był skłonny, nie? Też ją przewalić im do góry. No to jest starsza ramka, my potem ją wywalimy całkowicie z ula, nie? Dobra, widzę tego żarcia też nie ma u góry zimowego, one tu już tutaj ładnie przerobiły bardziej się. No, później za chwilę te ramki ewentualnie sobie poprzekładamy, bo to trzeba, nie? No i dobra, i fajnie. I zrobimy tak. Teraz je trochę. Dopiero pojedziemy, że damy im pustą tu. Nie? Aha, to jest z suszem jakaś. Damy im pustą z tej strony, bo z tamtej już mają jedną pustą, nie? A po prostu gdzieś tam włożymy im susz. Nie? Jeszcze, bo tu odkopałem coś. Dobra, tu niech mają i niech budują sobie z tej strony, nie? A będziemy je starać się dać tym czerwiom do środka właśnie. Ewentualnie jak nie będziemy mieli tyle ramek, no to jeszcze zamkniemy te uliczki z tyłu, nie? Wiadomo. Dobra, składamy towarzystwo, nie? Delikatnie tymi ramkami, tak zależy jaka jest odbudowana i tak dalej, nie? Słuchajcie, robimy to. Dobra, i tu muszę dać jeszcze trzecią ramkę, tak? Dobra, to zrobimy tak, że to co było, to zbijamy do środka. Nie? Ja bym zrobił tak, tu dam im tą do podbudowania. Włożę tą ramkę taką, o, słuchajcie, taki susz gdzieś odkopałem, nie? Baja. No. Dobra, tu trochę wężej. I ten tył możemy dać tak chamsko, szeroko. No ja tak daję często, bo jak one to zaleją i pogrubią, tak, nie, to ten plaster jest, nie? No ale to wszystko w swoim czasie może się wydarzyć, a może się i nie wydarzyć. No, a tam gdzie jest ten czerw, no to tak daję trochę wężej, a do zewnątrz gniazda daję wtedy już szerzej, nie? Tam gdzie nie ma tego czerwiu, nie? No, żeby to tworzyło bardziej, to jest strukturę tą miodową, tą brzeżną, nie? Tej oliwki. No i super, no dobra, postawimy jedno na drugie. Aha, no to nie, no to tego nie będziecie widzieć. Albo dobra, poczekajcie, ile ja tu będę miał ramek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No dobra, na górę damy jedną pustą i ten, to możemy postawić od razu.
Słuchajcie, od razu stawiamy jedno na drugie. Nie? Już bez tej szmatki, bo jużśmy znowu przełożyli, nie? Rozwaliliśmy, teraz już byłem na maksa, nie? No dobra, teraz już, słuchajcie, tu tak wszystkiego nie widzicie, nie? Ja wam tak pokażę, o, z tej strony. No tu przełożyłem sobie te dwie ramki z dołu. Ja to rozsunę, tą krawężną, może nawet tą rozsunę. Wtedy tu gdzieś włożę ten czerw, który teraz przełożyliśmy z dołu. To dosunę do tyłu, dam od zewnątrz tą suszem i pomiędzy tu pustą. I wtedy wypełnię, nie? Te 10 ramek i będzie baja, słuchajcie, nie? I ta pusta będzie nad tymi pustymi tu z tyłu. No więc jak one będą rozszerzać tą swoją kulę, to one to wszystko rozszerzą. Dobra, słuchajcie, ja położę ten aparat gdzieś tu, będziecie widzieć, nie? Z daleka. No, ja mam kilka rodzin na krzyż, możemy się tak bawić. Dobra. I będziecie to wszystko widzieć. Ta pszczoła, ja ubrałem specjalnie rękawiczki, bo jak jest tak chłodnawo już, nie? Ten dzień się kończy, to one potrafią być upiorne, te pszczoły, nie? Po prostu ja tak, o, jeszcze wam to pokazałem, tak już bym miał to włożone, a tak już skaczą, nie? No. Rozdrażniona. Rozdrażniona. Jeszcze nie wiadomo, co z tą pszczołą jest do końca, więc wiecie. Dobra, tu jeszcze nie ma tego czerwiu. Byśmy przekładali wtedy, chyba że się wygryzł już cały. No, praktycznie jest wygryziony. Dobra, no to dobrze. To to przełożymy, żeby to grzało, nie? Żeby to było ciepło, żeby to był czerw nad czerwiem. Jeśli ja tak robię, że wcale rodzina... To trochę wąsko. Delikatnie, bo to widzicie, ja wcale nie patrzę, gdzie jest ta matka, ja jej nie szukam. Ja po prostu widzę po tym czerwiu, że wszystko jest w miarę okej. Ta pszczoła się produkuje, no i tyle, nie? No i co zrobisz? Jedziesz dalej, nie? Tam nie szukamy tej matki specjalnie, bo to za każdym razem szukanie tej matki to jest po prostu bezcelowe, nie? Jest strata czasu, w ogóle nie. To potem po prostu co widzimy w tym ulu, co się wyprawia, no to potem widzimy, nie? Że jest ta matka. I przez ten cały czas produkcji ten naszej tej wieży musimy uważać właśnie na to też, żeby w żaden sposób nie uszkodzić, nie? No, dlatego te moje ruchy, które są w trakcie rozkładania tej całej wieży, no to są takie właśnie bardziej, nie? O, tu na tył damy im moją zieloną. Damy taką, o, do wyczyszczenia, nie? Zanim cokolwiek one z tym zrobią, to niech to mają na tyle wyczyszczą. Dobra, i tu dajemy tą pustą, co mówiliśmy, nie? Tak. No i wsio. W razie czego coś będzie nie tak, że nie będą później chciały budować tej... Aha, no po co? Że nie będą chciały budować tej pustej, to możemy tą pustą później, jak będą już bardziej zbierać miód, też przełożyć do środka, one może chętniej to zrobią, nie? No, i bierzemy te moje szmatki, tak jak się porobi, o, i ta pszczoła, nie? Sobie wejdzie, no bo ona delikatnie czuje tą siłę nacisku, delikatnie, delikatnie, delikatnie i za trzecim razem to ona sobie po prostu już tam bardziej ucieka w tą uliczkę, niż się pcha na tą szmatę, nie? Wiadomo, no i to by było wsio.
Nie? Tu niech mają, w razie czego będziemy dzielić, to będziemy mieć szmaty. Tu damy im jeszcze ciepło, później to zwrócimy może trochę. Nie? Jak szmat jest, to niech są. Dobra. Idziemy wyłączyć aparat, no bo wszystko jeszcze widzieli, nie?